Siemaneczko widzowie, dzisiaj zagramy w Bedwarsy z Puchatkiem i to jest mój pierwszy raz na Bedwarsach. I Puchatek, a powiesz mi, czy jest trudno, czy łatwo, jak myślisz? Jak mi pójdzie?
Łatwo w sumie.
No dobra. No to przywitaj się, Puchatek.
Siema.
No
I dobra, wchodzimy w dwójki.
i serdecznie zapraszam na jego kanał i na mój do subskrybowania nas. I Puchatek mi pokazał, jaki tekstur paka mam zrobić i wszystko. Opcje w Lunarze też mi kazał ustawić. Więc ustawiłem, jestem przygotowany i będziemy grać. Sobie 3, 2, 1.
Dzięki w ogóle za 85 subów już.
A co tu się robi? Czekaj, wiem. Dobra.
Wyrzucaj mi złoto. Wyrzucaj mi złoto stąd.
Dobra. No masz.
Tam dalej, tam dalej.
Gdzie tu się kupuje? O, tutaj.
Sklep.
I tutaj mogę co kupić? Mogę to kupić? Mogę się budować? A gdzie mam się budować? Tam do bedów?
Możesz obudować łóżko.
Widzowie, grałem na anarchii.
Jakiej anarchii?
Ten, GG.
Jakiej anarchii, GG? Czekaj, bo ja się zbuduję, ja się zbuduję. Czekaj, ja do nich lecę, ty uważaj.
Spokojnie, luźna guma. O nie. Leżę.
Bo nam rozwalają łóżko.
Czekaj, ja biegnę. Spadł? Nie spadł. Haha. Czekaj. Wysiadam stąd. Ja się ich trochę boję, wiesz. Co to my?
Rozwaliłem mi łóżko.
Jezu, jaki to pros. What the hell? Co tu się dzieje?
Dobra. Możesz mi pomóc ich zabić, bo ja mam mało HP w sumie. Kurde, w dwóch na mnie czekają. Zrobiłem mu strefę.
Zabiłem go.
Dobra.
Ej, mam żelazny secik.
Widzowie, pamiętajcie o lajku i subie. Mi i Waflowi oczywiście. Możesz budować się na diaksy, czyli na tamtą wyspę. Tam gdzie zieloni się budują.
Okej, to czekaj, co idę tam. Oni...
Ja sobie kupię zbrojkę.
Czekaj, a tak... Czekaj. Ja tak się będę budował.
Już jesteś za daleko.
Gdzie? A, tam. Dobra, widzowie, no to jest mój pierwszy raz ogólnie na Bedwarsach. Ej, budują się do nas.
Uważaj, niebieski się do nas buduje.
Idę tam. Idę mu bumboleka laka.
Z tyłu jest. Z tyłu jest.
On ma armura, ja nie mam. Kopię się, kopię się.
Ej, no to zabijesz go?
Nie zabiłem.
Zabij go.
Wylaz.
Nie, zginąłem.
A ja nie leżę. Oj. Co to było?
Dobra, widzowie, widzimy się w następnej arence.
Dobra, jak tak.
Dobra, jesteś tu?
Jestem. Widzimy się w następnej arence. Dobra, widzowie, jesteśmy w następnej arence. Dobra, chodź. Dobra. Ej, lawa. O kurde, to nie lawa. Ale się nabrałem.
Tam.
Dobra. A może jakoś tu zabudować? Czekaj, to ja będę.
Możesz zabudować stone'em.
A mogę? No dobra. Czekaj, ale ja mam pomysł na to. Glinką obuduję. I... A dasz mi żelazo?
Czy nie mogę, bo mało mam na razie, a teraz idę dojechać tam. O.
Jezu, jakie spoceńce.
Ja pierdzielę. Co ja zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Padłem na TNT jumpie.
No, bo u kuzyna grałem. W wakacje chyba?
To nie pierwszy raz.
No tak, ale no na nagraniach tak. Poważniej bardziej. A tam u kuzyna to się wygłupiłem. Czekaj. Oni robili to jakoś tak? Dobra, wiem. Dobra. To teraz obuduję to endstone, widzowie.
Rozwaliłem im łóżeczko.
Brawo. Teraz nikt nam tego nie zniszczy, mordo.
Rozwaliłem go też.
Nikt.
Kupuję zbrojkę.
Nikt nam tego nie zniszczy.
Sadzam ci żelazo do Ender Chesta.
Dobra, spoko.
Dobra, tutaj widzowie zabuduję. Więc... A gdzie ty poszłeś? A tam.
Jestem na diaksach, już idę do siebie.
Dobra, bo tam niebiescy coś tam robią na diaksach.
A nie, tu nie ma diaksów. Zielony.
Gdzie?
Na mnie, ale on nie jest w naszej bazie.
No to spoko. Ja tu kładę do Ender Chesta ci żelazo. Też, żebyś miał na początek, jak dedniesz na przykład, albo ja. Jak się robiło tego TNT Jumpa?
Nie rób lepiej.
A czemu?
Typ chyba. Ta, tu leci typ. Kup firebola. O kurde.
Nie mam.
On umie God Bridge'a, on jest dobry.
Godbridge? A ten. Hello Morto. Czekaj. Nie mam.
Leży?
Jaki debil.
Nie.
Co tu się stało?
On mnie spychnął i ja go spychnąłem.
O, brawo, brawo.
Buduj się do diamentów.
No dobrze, kolega. Dobra, widzowie, ja się buduję do diamentów. I mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Jestem dopiero nowy w tej Minecraft.
I typ.
Jak on tak zniszczył?
Zabiłem go.
Brawo. Nie, nie zabiłeś. No dobra. Dobra, widzowie, widzimy się w następnej...
Ja jeszcze nie dedłem, więc jeszcze się nie widzimy.
A. Dobra.
No i dedłem.
Dobra.
Dobra, widzimy się w następnej arence.
Dobra, widzowie.
Teraz wygramy.
Elo. Widzowie, jesteśmy już w następnej arence. Dobra. Jesteśmy teraz.
Teraz ty budujesz beda, bo ty jesteś dobry. Możesz mi dać żelazo. Złoto, złoto, złoto.
Proszę.
Tam dalej rzucaj. W stronę łóżka.
Dobra. Dobra.
Jeszcze jedno żelazo.
Proszę. I tutaj endstone, widzowie, to jest ten kamień kresu i musimy teraz nim obudować beda.
O kurde, oni mają endstone'a, czyli kamień kresu.
No to mamy przesrane, czy nie mamy?
Nie mamy, bo my też mamy.
A, to fajnie. Jeszcze glinkę tu zrobię.
Nie mają beda?
Brawo.
Nie no, nie zabiłem ich, bo oni byli we dwóch, a ja jeden. Mogę się iść budować do... na diament.
Dobra, to i się buduję tutaj. Na resztki pozostawię, żeby były. Jezu, co tam się dzieje?
Widzowie, jak słyszycie jakieś klikanie myszki, to po prostu ja mam taką myszkę specjalną.
O,
Bo kiedyś to grałem zawodowo w te Bedwarsy.
Ej, sprawdzę, ile tam CPS-ów.
Niebieski i morski zostali.
20 max chyba. Dobra, widzowie, ja odbudowuję beda i tutaj...
Kurde, zginąłem. Miałem źle ułożone palce na myszce.
Czekaj, a ja mam pomysł. A może...
Uważaj na niebieskiego, bo może do nas lecieć.
Ej. Nie dojeżdżajmy, tylko
No, leci.
ja TNT jumpa robię.
Leci, leci, leci.
Czekaj, nie.
Leci! Niebieski.
Leć! Poleciał. On nie ma beda?
Ma.
Nie ma.
Ma, bo to morski. Nie ma beda.
Czekaj, jak się to
Niebieski ma. Zabuduj lepiej to łóżko. Ty zrobiłeś.
Chciałem się wybić. No nie wiem, jak to się robi. Dobra, idę.
Uważaj, niebieski. Trzech niebieskich do nas idzie. No i mamy po bedzie.
Ty, parówka.
Mamy po bedzie jakby co. O.
Niszczę go, niszczę go. On ucieka. On jest prosem. Zabiłem. O, ja też dodam.
Dobra widzowie, widzimy się w następnej ręce znowu.
Elo.
Dobra, jesteśmy w następnej ręce i teraz to musimy wygrać.
Dobra. No widzowie.
Musisz się skupić, jak słyszysz jakieś TNT, które tu leci, no to od razu wychodź z bazy, bo to może być do nas.
Dobra.
Wyrzucaj mi złoto przed siebie.
No mogę teraz podojeżdżać.
Najpierw obudujmy łóżko i później możesz dojeżdżać.
Fajnie. Ciekawe, czy później nie dedniemy, widzowie. Ej, budują się. Widzę. Buduj! Poszedł, poszedł, poszedł. Leży, leży, leży.
Dobra.
Leży Bambik.
Idę też im.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Idzie jeszcze raz? A ja idę do niego.
Dobra, dawaj. Troszeczkę boję. Opa, wraca się, wraca się.
Rozwaliłem im.
Jest problem. Spychnąłem go!
Dobra, brawo.
A tam ci nie mają beda chyba. To ty? Dobra.
Nie mają, bo rozwaliłem im.
Ej, masz jakieś żelazo od nich, czy nie?
Nie, bo tam gościu jest ciągle. Ale możesz tam iść pozbierać.
Kurde, ej, to...
Ja idę pozbierać diaksy.
Nie chcę. No dobra, to idź pozbieraj diaksy, a ja odłożę sobie moje tam diamenciki. Co ja gadam? Złoto po prostu tam w czeście.
40 żelaza.
W normalnym jest jakby co.
O.
A mogę glinkę, jak masz?
Nie mam.
Kurde.
Idzie do nas niebieski.
Skąd?
No, od niebieskich.
A, to fajnie.
Spadł, spadł.
Czekaj, bo on się buduje do góry. Łeb.
Pomóż, pomóż.
Nie, czekam on... No wiedziałem, co za...
Ale on rzuci TNT, więc musisz mi pomóc, nie? O to chodzi w Bedwarsach.
Patrz to. Woda. Patrz to, patrz to, jaki jestem mądry.
Wziął swoje bazy.
Co? Wrócił? Ja bym to tu pobudował jednak. Ej, moje te. Złoto moje było.
Kurde, zużyłem je, sorry.
No dobra, nic się nie stało. Dobra, widzowie, to tutaj szybko obuduję. I pójdę. Mogę zielonych? A zieloni jeszcze żyją. Ej, oni się mnie nie spodziewają tam.
Ale musimy się skupić na tym niebieskim, bo on jest dobry w miarę. I on jest na swojej bazie i robi właśnie Godbridge'a.
O, hell.
No! God, please, no!
Ty go nie zabiłeś?
No! No! No!
Mam 4 diaksy. To dobrze czy źle?
No on jest za dobry.
Ja mam 4 diaksy, co kupić?
To kup Sharpnessa. Kup ten mieczyk. Idzie na nas gościu.
Mam ostrość. Kupiłem ostrość.
Tu tutaj. Najwięcej. Tam jest. Idź go. Dobra.
Gdzie on?
Dobry. O, wszystko żelazne.
Czekaj. Poszedł.
Prawo.
Poszedł. Nie, nie poszedł. Poszedł?
Gdzie on jest?
Tutaj, tutaj. Brawo.
Prawo.
Dobra. Skibidi New. Dobra, widzowie. Co tu się dzieje, to nie wiem. Jakiś chłop tam zeszedł i spadł. Ryszard, bo za szybko biegniesz. Poczekaj.
Możesz zbudować taką platformę u góry albo polać wodą, żeby...
A mogę to po prostu tak zabudować?
No. Idzie do nas, idzie do nas.
Który?
Czerwony.
Uważaj.
Dobra, on spadł. Weź, buduj, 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 buduj.
Jaki down. No, buduję.
Mogę iść tam zielonego? Myślisz, a oni mają, oni nie żyją, nie żyją. I zostaliśmy sami, mordo.
I dobra, wygrywamy to, widzowie.
Widzowie, wygrywamy! Jakim cudem?
Nikt nie ma łóżka.
I teraz będą nas dojeżdżać, tak? Czy będą fokusować się?
Teraz jesteśmy takim punktem, który by...
Fokusować się.
Ej, na dole jest szary. Musisz go zabić. Pod wyspą.
A co mu się stało? Czekaj, odłożę.
On jest pod wyspą.
Odłożę tam 9 tego. Jest! Nie, nie wygraliśmy, tylko jakiś maratonista. A gdzie on jest?
Tu jest, widzę go. Widzisz?
Gdzie?
Musisz kupić firebola.
Dobra, idę. Idę kupić. Dobra, widzowie, jak my to wygramy, to ja nie wierzę. Ile jednego mam kupić?
Go.
Gdzie on? Odsuń się, odsuń się.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Czekaj.
Zginął. On zginął, on zginął.
Jaki down.
To za lamus.
Lamus z niego, haha, ale bambik. Widzowie, my to wygrywamy.
Dobra, tylko teraz morski będzie nas dojeżdżać.
Ej, to jest mój pierwszy winek, widzowie, wam powiem. Więc to jest bardzo fajnie, że będę miał pierwszego winka na swoim koncie odhaczonego.
Tak. Mogę iść pozbierać emeraldy na obsydian lub większe.
No.
Musisz... O, zróbmy sobie ochronę.
Ej, dobra, to ej, a mogę morski, a mogę iść, może, kurde, chciałem odbić.
Mamy... Jest?
Czekaj.
Nie jest. Nie mogę mu pokazać, że mam firebola.
A ja mam też.
No i rzucaj, no to wrzucaj w niego.
Ty, jaki chłop. Czekaj.
Odrzucaj, odrzucaj te firebole, odrzucaj je. On nawet jak nam rozwali łóżko, to nas dwóch nie zabije, nie?
Czekaj. Uciekaj! On może zabije. Widzowie, wygrana!
Wygrana!
Wygrana, brawo!
Wygraliśmy!
Widzowie, ale nuby z nich.
Dobra widzowie, żegnamy się. Nara.
Elo!